Powiat bolesławiecki ma w utrzymaniu na swoim terenie trzysta kilometrów dróg, w tym dwadzieścia jeden w mieście. Ulica Tyrankiewiczów, Bielska i Jasnyka to kolejne, które dołączyły do coraz dłuższej listy dróg o nowej nawierzchni. Na to potrzeba było ponad półtora miliona złotych.
Jesteśmy na ukończeniu tej inwestycji. Inwestycja za ponad półtora miliona złotych, z tego około niecałe pięćset tysięcy odcinek miejski i to finansowało miasto, natomiast Tyrankiewiczów i pozyskane ponad siedemset tysięcy, siedemset pięćdziesiąt tysięcy przez powiat na te dwie ulice łącznie.
A to już kolejna remontowana droga. Wprawdzie ulicy Mickiewicza nie było w planach inwestycyjnych na ten rok, ale ostatecznie jej remont stał się faktem.
Z oszczędności, które powiat posiadał, z drugiej strony pomoc miasta i zdecydowaliśmy, żeby wyremontować drogę Mickiewicza, ulicę Mickiewicza. Od razu się wszystkiego nie zrobi, ale widać w ostatnich latach, że wyremontowaliśmy ulicę Karola Miarki, Żwirki Wigury, ulicę, ulicę Leśną, ulicę o, Śluzową przy cmentarzu. To były takie miejsca, na które mieszkańcy najbardziej narzekali i to żeśmy zrobili.
Powiat bolesławiecki przywiązuje olbrzymią wagę do poprawy bezpieczeństwa na drogach nie tylko w mieście Bolesławiec, ale i w powiecie bolesławieckim. Kontynuujemy w tym roku drugi etap przebudowy bardzo ważnej dla powiatu bolesławieckiego drogi łączącej Nowe Zagłębie, a więc Lubin-Polkowice z powiatem bolesławieckim. W tym roku od Pasternika wyjdziemy poza Wierzbową. Duże zadanie, ponad dwa miliony złotych i to zadanie jest realizowane z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych przy pomocy czy przy współudziale finansowym gminy Gromadka.
Bolesławiecki szpital przy ulicy Jeleniogórskiej z wyglądu nie przypomina już tego sprzed kilku lat. To efekt przeprowadzonej termomodernizacji, ale to nie jedyne zmiany, jakie zaszły w ostatnim czasie w szpitalu.
Myślę, że możemy postawić tezę, że w ostatnich latach szpital się rozwija. Wykonano szpitalny oddział ratunkowy, uruchomiono stację dializ, zorganizowano pododdział neurologiczny, pododdział onkologiczny, dokonano zakupu trzech karetek pogotowia ratunkowego. Również został przeprowadzony remont kapitalny oddziału dziecięcego. Cały właściwie szpital został poddany gruntownej termomodernizacji, dzięki czemu znacząco obniżono koszty energii, koszty ogrzewania. Także należy dodać, że uruchomiono aptekę, uruchomiono sklep z, ze sprzętem medycznym. Także znacząco szpital zwiększył swoje możliwości działania. Trzeba także dodać, że od kilku lat szpital uzyskuje dodatnie wyniki w działalności bieżącej. W ciągu ostatnich pięciu lat udało się spłacić zadłużenie w wysokości prawie dziewięciu milionów złotych. I to zrobił sam szpital, nie licząc tego, co wspomagało starostwo.
Kilka ostatnich lat to duże inwestycje powiatu w oświatę. Pieniądze na nie w zdecydowanej większości pochodzą ze środków unijnych, choć są inwestycje, za które zapłacił powiat, tak jak warsztaty w zespole szkół mechanicznych.
Jesteśmy właśnie w nowo wybudowanych warsztatach mechanika w Bolesławcu. Trzy miliony, żeby wybudować te nowe warsztaty, a w środku, jak widać, sprzęt, najnowocześniejszy sprzęt, chociaż stare samochody, bo na starych samochodach nasi uczniowie jeszcze się muszą uczyć, stare i nowe, siedem i pół miliona. I jak mówimy, że zdobyliśmy siedem i pół miliona na ten sprzęt, to nie bardzo ludzie sobie to mogą wyobrazić. Trzeba tu przyjść i zobaczyć. Z najwyższej półki. Kilkadziesiąt pracowni we wszystkich szkołach zawodowych naszego powiatu, w mechaników, ekonomii, w budowlance, przy ulicy Komuny Paryskiej. Chodzi o to, żeby nasi uczniowie mogli z tego sprzętu korzystać, żeby go mogli dotknąć. Państwo widzą, że on naprawdę jest. Ten sprzęt nie jest po to, żebyśmy się mogli nim chwalić po prostu. Ten sprzęt jest po to, żeby nasi uczniowie, absolwenci radzili sobie w dorosłym życiu.